Siemka, z tej strony Katien. Jeśli chcesz pograć ze mną w bedy i pojawić się na odcinku takie jak ten, to musisz wykonać kilka bardzo prostych czynności. Po pierwsze, wbij na mojego Discorda, linka masz w opisie filmu. Po drugie, musisz być na moim streamie na Twitchu, link jest również w opisie. Streamuję prawie że codziennie od godziny 18 i 95% moich streamów to gry z widzami, głównie w Bedwarsy. Trzecia, ostatnia i chyba najtrudniejsza rzecz to, że musimy wygrać grę. Miłego oglądania i mam nadzieję, że do zobaczenia. Jak ocenka tego szóstego odcinka? Piąty był lepszy, zdecydowanie. Co chcesz mi dać, giga? Giga Haga? Mogę się podzielić risotto, bo nie mam żelków? Możesz. Dobra. JB, JB. To brzmi ofensywnie JB. Nie wiem, czy wiecie, widzowie. Czekajcie, może ja sobie wyfarmię TNT. Pójdę komuś zniszczyć beda szybko, może mi się to uda. Hej, Kanox. Dla mnie cały serial zajebisty. Tak, wiadomo, że tak. Down, down, tarararą, tararararą, tararararara. Dziękuję za fake suba. Super fake sub.
Fake sub XD.
O, bedy już są niszczone, git. To idę dorzucić swojego TNT. Oszczędzam kasę. Na co oszczędzasz kasę? Ale możesz przestać, soplica mango, na mnie patrzeć. Ty masz oczy jak modliszka. Ej, no Ryszard! Jezus! No widzicie, tak się gra właśnie w tej grze komputerowej. Jak mogę zagrać? Musisz wejść na Discorda, link masz na moim profilu na TikToku. Poszukać kanału BEDWARS i tam wpisać swój nick. Nie musisz poczekać. I dziękuję Neuer za obserwację. Masz 150 zł ze 780. Na co tyle kasy zbierasz? Jesus. Zauważyłeś różnicę, bo nie napisałeś o swoim idolu? Wiesz co, nie zauważyłem różnicy, bo jakby nie robi mi to różnicy. 15 miesięcy to dużo? No kurde, ponad rok. Co tam? Spoczko. Spoczko. Dzisiaj spoko. Wczoraj było niespoko. Chyba do niebieskich nie wejdę, tak mi się wydaje. You wanna fight? Wanna fight? Wanna fight? O fuck. On nie ma twarzy! Nie ufa się człowiekowi bez twarzy. Zagrałbym, ale babcia ogląda serial. No to czemu nie możesz grać? Znam to. No, wczoraj miałem taki epizod po prostu depresji. Leżałem w łóżku cały dzień, nic mi się nie chciało. Oglądałem seriale, napisałem sobie stronę magisterki. Mam 20 stron, słuchajcie, to już jest postęp. To spory.
Więc ja jestem zadowolony z tego, co mam. Myślałem, że będę mieć mniej po takim czasie. Dzisiaj może napiszę jeszcze po streamie ze stronę. No soplica mango! Ty szatanie mały! Zostaw mnie. Odstosunkuj się ode mnie. Przestań mnie dotykać. No soplica! W realu popchać nie możesz, to musisz w Minecrafcie? No co za gnój mały. Ja nie mam poprawki, 0 stron oraz już 23 luty? <gasps> Jak 0 stron? Przecież miałeś dużo napisane, Kanox. No co ty gadasz? Kupiłem chociaż na święta ładną bransoletkę na rękę i mojej mamie gąbeczki do makijażu, lusterko. No to na co ty w końcu zbierasz te 780 zł? Ale co się zmieni, Kanox? Bo babci się włączyć na komputerze? O nie, najgorzej. To bardzo ładnie z twojej strony, że babci pomogłeś i włączyłeś jej na komputerze. A jakiś typ do nas idzie. O nie. Dobra, dojadą go. Kitu, oh shit. Hej Maraku, dzień dobry. Wydałem 780 zł z tą... A, no nie, bo napisałeś mi, że ogólnie mam 150 z 780 zł. To brzmi tak, jakbyś zbierał te 780, Olo. Źle to napisałeś po prostu. Dla babci była bransoletka. No o Jezus, ile ich tu jest? Czemu ich tu tyle jest? Jesus Maria. Gdzie jest Soplica Gaming? Praca jest okej, bo nie ma szefa. Gdzie pojechał? Pewnie na narty. Teraz wszyscy szefowie na narty jeżdżą. Dostałeś dwójkę z niemieckiego? No ale to zaliczone przecież. Ale widzę, że ty jesteś ten typ ucznia, którego w dwójki nie satysfakcjonuje. Ja też taki byłem. Dla mnie minimum to była trójka. Dwójki dla mnie były takie naprawdę... Ostateczność. A, chodzisz zajebiście, a... <laughs> Myślałem, że ci smutno, że masz dwójkę, bo chciałeś wie... No nie mogę grać w tą grę, no. Dobrze, nie mają niebiescy nie mają beda. Bardzo dobrze. Teraz pewnie nas przytryhardują. Czemu ten żółty? Wiecie co? Ja chyba muszę kupić łuk. Tak. A, nie mogę tu skoczyć. Dobra, to mogę tak spaść po prostu. Stary wrócił. W dostałem 5+. Zaraz dostałeś w WF-u 5+. Ja nienawidziłem WF-u. Ty da się zagrać? Da się. Na Discordzie jest kolejka, Marakuj. Na Discordzie jest kolejeczka, więc jak ktoś chce zagrać, to musi wbić na kanał na Discordzie i tam podać swój nick i będę zapraszać po kolei. Hej Tix, siemanko.
I ja z WF na zawody jadę. Ale jakie zawody? Skok dal, biegi czy co? Chociaż to pewnie bieganie, bo jak tu na bedach tak biegasz, to pewnie w realu też tak popierdalasz. A z nogi? No to jakiś turniej, nie zawody chyba, nie? Do niebieskich, nie wiem po co, ale na pewno będą mieli sztabki na łuk dla mnie. Dawno mnie tu nie było, byłem po mleko, to dobrze, że wróciłeś, Tix. Wiesz, o ludziach z mlekiem krążą różne historie. Najczęściej takie, że oni nigdy nie wracają. Oglądasz Netflix? Oczywiście, że tak. Chociaż ostatnio oglądam HBO cały czas, bo tam jest Gra o Tron. Olo Piccolo, jak ty mogłeś oglądać Grę o Tron, skoro ona jest od 18 lat, chłopcze? Łamiesz zasady. Pewnie jesteś bana. Zgłoszę cię. Ej, zniszczcie zielony beda. Tu jest jakiś zielony. Się do mnie przystawia. Nie, mam jakieś lagi w tym Minecrafcie. Chyba muszę zresetować Minecrafta po tej grze. Jest dramat. Dobra, gdzie jest ten zielony? On tu gdzieś był. Brzydal jeden, tam jest na wyspie. Idę go zaskoczyć. Czekajcie, zaraz odczytam wiadomości na czacie. Un momento. Shit. Nic nie zrobię, co? O Jezus, ale to... To było złe. To było bardzo złe, co tu się właśnie stanęło. Słuchajcie, mam tyle w sumie tych sztabek i tego wszystkiego, że może ja sobie pokupuję jakieś lepsze rzeczy, ha? I tak już nie ma bedów, tylko nasz stoi i zostały dwie osoby. Został ten jeden zielony. Ale wczoraj dziś prawie nic nie robiłem, a znając życie, jak wróci jutro, to pierdolę. Ci powiem, że kolega mu co nie powiedział, co planuje, że mnie wkurza itp. Od tamtej pory miły jest, tłumaczy git. No, oby tak było już do końca, nie? Jeżdżę na koniu, nice. Ty, ale mam wejść na serwer głosowy? Nie, musisz znaleźć kanał BEDWARS i napisać tam swój nick. Terrifier? Nie oglądałem tego i chyba nie chcę tego oglądać. Jak nie było rodziców, byłem sam w domu. Miałem 14 lat, to oglądałem Squid Games na Netflixie. No ale Squid Games nie jest tak mocny jak ojejku, jak Gra o Tron.
Moje koleżanki też jeżdżą na koniach? Jezus Maria. Ja nigdy na koniu nie jechałem. Hej Kacper! Ten środek to jak gówno jednorożca wygląda? Co? Skąd wiesz, jak wygląda gówno jednorożca? Gdzie jest ten typ? Gdzie jest ten jeden typ? No nie ma. Na jakim serwerze w Minecrafta? No gramy na Kokscrafcie. Koniary są fajne. No nikt nie mówi, że nie. No tęcza, a nie, ale co tęcza, a nie? No gdzie jest ten zielony? Ej, dajcie jakieś info. Obecność, ja w ogóle nie oglądam horrorów, ja się boję horrorów, wiecie? Nie mogę takich rzeczy oglądać. Nie są dla mnie. Tym bardziej, że ja mieszkam w piwnicy, widzowie. Gówno jednorożca? <laughs> Okej. Zostawmy temat gówna jednorożca, dobra? Gdzie jest ten jeden zielony? U żółtych jest? No to czemu niego nie dojeżdżamy? No jest tam. Ma łuk. Oto. Brzydal jeden. Wiem, że łuk to jest dobra taktyka zawsze. Dobra, dwóch nas nie zestrzeli, no. Oh shit. Dobra, będzie musiał do nas przyjść, słuchajcie, nie musimy go chase'ować. Kiedyś byłem u koleżanki na Netflixie, oglądaliśmy Koniary, najgorszy film. Naprawdę jest taki film jak Koniara? Marakuj, czego ty nie rozumiesz? To ja ci wytłumaczę. W jakiej gry najbardziej grasz? W Lola. <gasps> Wygraliśmy. Kto go zabił? Gratuluję, Simpus Ciasta. GG. Długa ta gierka była.